Kolejna próba wygrania czegoś sensownego na turnieju na kurnik kropka p l literaki. Niestety zaczynam, mam taki skład. Chyba, no wiadomo, co trzeba z tym zrobić. Wymienić. No, no mam... Mogłem sobie zostawić jedno i. Tak to... Hmm. Nawet nie jest tak źle w sumie. Yy, jak przeciwnik wystawi samogłoskę, powinienem mieć yy, Scrabble bez problemu. W sensie siódemkę. Jak wystawi A, będę miał traszką. No i wystawił. Czyli już na pewno mam traszką. Ale może jeszcze mam krzestą, steszką. Nie, no dobra, nie będę. Yy, się będę kombinował. Jest dobrze, jest dobrze. Wychodzę na prowadzenie i dostaję blanka. Więc zaczyna się tak, że już nie powinienem tego przegrać. No ale też nie powinienem tego mówić tak wcześnie. Yy, tutaj... No, yy, na pewno nie mam siódemki w tym momencie, bo jest H i jest N. To się ze sobą gryzie. Mogę dać... Zastanawiam się, czy mogę się pozbyć H. Mogę położyć spach, ale nie widzę sensownego miejsca. Chyba że jest słowo straszką, ale myślę, że nie. Eee, jest taka sytuacja. Mój przeciwnik miał bardzo przyzwoity skład. Położył swoją siódemkę i wychodził na, wy, wyszedł na prowadzenie. H, co ja mogę teraz położyć? Chyba najlepiej położyć piań. Tutaj. Zostawiam sobie H S T, więc raczej nie będę miał siódemki w następnym ruchu. No, <laughs> na pewno nie będę miał z tym. Ale weszło za czterdzieści cztery, więc nie ma co narzekać. Yy, może nawet, może nawet da się zapunktować z tym gównem.
Tutaj by weszło Baś, ale nie ma Bob, niestety. Powinno być. No i <laughs> mogę wykorzystać blanka za czterdzieści pięć. Pytanie, czy się opłaca? Myślę, że chyba jednak nie. Chociaż zależy, jak się potoczy partia. Najwyżej zmienię zdanie, ale na ten moment na ten moment wymieniam. Zostawiam sobie N i blanka. Yy, no, syfonie powinno coś być. Syfonie chyba, nie no, syfonie wchodzi na S tutaj, czyli bardzo dobrze wchodzi. Muszę jeszcze pomyśleć, gdzie wchodzi w innym miejscu, jeżeli zablokuję S-a. Albo znajdę coś przez G, ale syfne, nie... Hmm. Coś na... Nic, nic takiego pewnego. Okej. Jest syfonie. Nie muszę się przejmować szukaniem niczego innego. Syfonie tak nie wejdzie, bo nie ma is. Nie wejdzie kratkę niżej. No i będę miał około dwustu punktów. I tą przewagę pięćdziesięciu dwóch punktów powinienem, powinienem dowieść. Chyba że nagle odpowie jeszcze czymś. Mam jagodowy. Mam jagodowy tutaj przez W na S-y. Jeśli mi tego nie zablokuje, to będzie po grze. Jeżeli położy gdzieś tutaj na to ty, to będzie super. Ale niestety to miejsce jest dosyć takie gorące, więc pewnie to mi zablokuje. Jeżeli położę tu, to będę miał jagody tutaj. Nie będzie to siódemka, ale na oko tak czterdzieści punktów, więc nadal nieźle.
Ech, niestety. Jagodowy nie wchodzi. A szkoda, byłoby bardzo pięknie. No ale wchodzą tutaj jagody. Za czterdzieści trzy. Więc swoją przewagę i tak powiększam. Ziet. Wróciło do mnie to ziet, które wywaliłem. Wywaliłem w wymianie. Ale teraz mogę je jakoś sprzedać. Tylko jak będzie najlepiej? Nadal nie ma takiego naprawdę dobrego miejsca. Jest buź tutaj. No, trzydzieści to... No, trzydzieści jest niezłe. Szkoda, że wywalam U. No ale trzydzieści punktów zawsze się opłaca. Trochę blokuje też to O, tą linię z, z O. Czuję się dosyć komfortowo, mimo że przeciwnik ma tutaj J, ma tutaj linię przez A, przez G, też przez O, ale też przez Z. Więc jeżeli ma niezły skład, to spokojnie może jeszcze coś położyć. Zastanawiam się, co mi tutaj wchodzi fajnego. Na pierwszy rzut oka nic sensownego nie widzę. Żadnych takich ruchów za trzydzieści. Czy jest wegnają? Czy jest w ogóle słowo wegnaj? Bo on mi to położył w, na samym początku. Na samym początku, kiedy potrzebowałem samogłoski do blanka, więc nie sprawdzałem tego nawet. Bo mi się opłacało tego, mi się, opłacało mi się nie sprawdzać, nawet jeżeli tego nie ma. Bo mogłem dzięki temu odpowiedzieć siódemką. Ale wegnaj coś jakoś mi tak głupio brzmi. Ale może jest wegnać. Bo zastanawiam się, czy nie przedłużyć wegnają. No to mi za bardzo nie pomaga. Trochę mi blokuje to tutaj ewentualny ruch wegnają, więc mi trochę wyjaśnia sytuację. Nie muszę ryzykować.
Nie chcę też myśleć zbyt długo, bo wiem, że to nie opłaca się. Najchętniej bym się pozbył H i O. Hok. Hoka. Nie no, tutaj przez to ok nic nie ma. Dobrze, pójdę na łatwiznę, położę po prostu halo. dwadzieścia jeden. Yy, z myślą o tym S-ie, którego trzymam. Może tutaj położę jakieś sześcioliterowe słowo. Yy, czy mam jakieś sześcioliterowe słowo na S, żeby dać tutaj? Sopla, nie. Mm, nieważne, najpierw yy, lepiej popatrzeć na ewentualne siódemki. Przez to Z to jest chyba jedyne miejsce, jakie zostało, takie sensowne. Ewentualnie tutaj, aha, tutaj jest przedłużka tym, tymi na i, no ale nie mam i, więc nie ma co myśleć, bo tym się chyba przedłuża tylko przez i. Salopce? Ciekawe, czy jest salopce, bo jest salopa. Może jest salopka. A nie ma co o tym myśleć, bo i tak bym nie położył. Nic mi nie przychodzi do głowy. Na S tutaj. Więc chyba muszę wymyślić coś innego. Hmm.
Po, nie będzie pokale. Zostawiam sobie S. Ok, przeciwnik szybko odpowiada. Mm, zostawiłem sobie S, żeby tutaj ewentualnie coś położyć, ale mam jeszcze gorsze litery. Hmm. Przychodzi mi do głowy rósł, trochę się wystawiam. Yy, położę jednak siół. Mam nadzieję, że nie ma słowa siółko. Wtedy, wtedy okaże się, że dałem przeciwnikowi niezły prezent. No też pokale się przedłuża do pokalem, ale chyba wszystkie... Nie, jeszcze dwa M już poszły, jeszcze jeden jest. No ale teraz mój przeciwnik tak położył, że to M już się tutaj do niczego nie przyda. Mm. Alt. Bardzo fajny mam skład. Żelach. Ma mało czasu, więc już nie będę kombinował, bo i tak jest to niezły ruch za czterdzieści punktów. Może gdybym pozamieniał litery, znalazłbym coś z żetem na tej premii, ale nie byłoby dużo lepiej. I tak jest super. Teraz szybko coś na, na O, na U, na I, tutaj na zahaczenie. No mogę oscy. Czy się opłaca? Uty.
Czy uty, czy osty jest lepszy? Oświty, osuty. Została jedna, jedna litera. Mm. Więc mogę jeszcze trochę pomyśleć. Chociaż wolę nie zostawiać. Wolę, nie, wolę tak. Wolę jednak mieć trochę czasu na wszelki wypadek. Jest usty, chyba jest usty. Jako przestarzała forma. Okej. No. I tak mi się udało. Bo nawet jeżeli mój przeciwnik ma, czystego, ma czystą siódemkę, no to chyba niemożliwe, żeby, żeby, żeby mnie dogonił. Nawet gdyby miał tutaj jakąś zajebistą. Miałby tak za dziewięćdziesiąt, no to miałby trzysta sześćdziesiąt, to sobie ode mnie siedem punktów. Nie ma szans. Mm. Nie ma komy. Tutaj na demony nic niestety nie, nie wchodzi. No ale to już nie ma znaczenia. Mogę już nawet nic nie kłaść. A i tak wygram. Dobra, to już mogę dać cymo. Już nic mi się nie stanie. Przeciwnik pewnie teraz skończy. No. Formułka graty i formułka pow dalej. I mogę spocząć na laurach. Mam nadzieję, że koncepcja streamów z kurnika nie jest aż taka nie, nie do wytrzymania. No, w każdym razie ja się świetnie bawiłem.